Właśnie przyjechaliśmy na miejsce. Jesteśmy w Pałacu Kamieniec koło Kłodzka. Zobaczyliśmy nasz pokój, który znajduje się za mną i muszę Wam przyznać, że jest naprawdę prześliczny. Co prawda nie ma słońca niestety, więc na zdjęciach pewnie będzie wyglądało to wszystko trochę ponuro, ale mam nadzieję, że również Wam się spodoba. Najpierw chciałabym, żebyście dowiedzieli się o tym miejscu czegoś więcej. Pałac Kamieniec powstał z końcem osiemnastego wieku, zbudowany w stylu barokowym na planie prostokąta. Przechodził z rąk do rąk różnych niemieckich rodzin, aż w tysiąc osiemset osiemdziesiątym pierwszym roku został kupiony przez barona Artura von Sehertosa. Baron szukał miejsca dla siebie i swojej świeżo poślubionej żony Klary i gdy ujrzał kamieniec, nie miał żadnych wątpliwości. Kupił pałac, a dwa lata później zlecił jego rozbudowę i modernizację folwarku. Barokowy pałac został wówczas powiększony o północne, eklektyczne skrzydło. Kolejni właściciele pałacu bardzo o niego dbali, stale go udoskonalając. Jednak koniec wojny oznaczał przesiedlenia mieszkańców i początek niszczenia pałacu. Zostają zakwaterowani nowi lokatorzy, pomieszczenia są dzielone na mniejsze, budynek nie jest remontowany. Dopiero w dwa tysiące czwartym roku pałac opuszczają ostatni mieszkańcy, ale w ich miejsce pojawiają się złodzieje i wandale, którzy wypruwają ze ścian instalacje, niszczą zachowane elementy wyposażenia i obsmarowują ściany. Na szczęście w końcu pałac został kupiony i w dwa tysiące dziewiątym roku nowi właściciele zaczęli remont zrujnowanego budynku. Po pięciu latach specjalistycznych opracowań, analiz historycznej dokumentacji i prac konserwatorskich Pałac Kamieniec otrzymał nowe życie. My zatrzymaliśmy się w pokoju numer cztery, który charakteryzuje się wyjątkową łazienką. Pomiędzy prysznicem a sypialnią znajduje się przeszklona ściana, dzięki czemu oba pomieszczenia tworzą niezwykłą, spójną całość. Jest to rozwiązanie niekonwencjonalne, na co dzień może trochę niepraktyczne, ale bardzo efektowne. Mam okazję pokazać Wam jeszcze dwa inne pokoje. Chodźcie za mną.
Pokój numer siedem wyróżnia odkryta drewniana konstrukcja budynku. Na belkach możecie zauważyć charakterystyczne nacięcia. Zostały wykonane dawno temu, gdy w pomieszczeniu tym przechowywano siano. Nacięcia powstrzymywały je przed zjeżdżaniem. Dzisiaj o sianie prawie nikt już nie pamięta, gdyż znajduje się tu wyjątkowo przytulny pokój dla trzech osób. Apartament to największy pałacowy pokój, położony w samym sercu budynku. Szerokie deski świerkowe na podłodze i wielkie łoże z baldachimem tworzą wyjątkowy duet. Kiedyś znajdowała się w tym miejscu sypialnia pani i pana domu. Pałac Kamieniec zachwycił nas pięknymi wnętrzami urządzonymi z dbałością o każdy szczegół oraz niezwykłą rodzinną atmosferą. Mogę szczerze polecić wszystkim, chociaż może raczej parom niż osobom z dziećmi. My na pewno jeszcze tu wrócimy. Subujcie, dajcie łapki w górę, a ja już jadę do domu.